Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będzie ciekawostka. Opowiem Wam o zjawisku, które jest znane jako reżim czarnego nieba. Brzmi to zupełnie jak z powieści postapokaliptycznych w stylu Metro albo z serii Stalker. Tutaj trwają ożywione dyskusje w fandomie, czy uniwersum Stalkera to postapokalipsa, czy nie, ale reżim czarnego nieba doskonale by do tych powieści pasował. O co chodzi? Reżim czarnego nieba jest to sytuacja, kiedy jakość powietrza gwałtownie spada i władze w rosyjskich miastach wprowadzają specjalny awaryjny tryb, podczas którego obowiązują dodatkowe zasady. Tutaj warto wyjaśnić, że przede wszystkim dotyczy to Krasnojarska. Nie tylko Krasnojarska, ale przede wszystkim właśnie to miasto jest znane z tak zwanego reżimu czarnego nieba. Tutaj mamy Rosyjskie Towarzystwo Geograficzne, które wyjaśnia, o co chodzi. Dowiadujemy się stąd, że tak zwany reżim czarnego nieba to jest nazwa potoczna, tak naprawdę oficjalnie nazywa się to niekorzystnymi warunkami meteorologicznymi, N M U. Ale trzeba przyznać, że reżim czarnego nieba brzmi o wiele lepiej, bo to tworzy taki klimat, jakby na Nazgule wyleciały na łowy i jest czarne niebo, bo polują na śmiałków, którzy odważyli się wyjść z ziemianek i lepianek przy czarnym niebie. Oczywiście tu mnie ponosi fantazja, czytamy dalej. Najczęściej wprowadzają reżim czarnego nieba w Krasnojarsku, ponieważ miasto znajduje się w kotlinie. Tutaj ja mam pewne doświadczenie w tej kwestii, ponieważ od urodzenia jestem mieszkańcem Krakowa i my także znajdujemy się tutaj w takim obszarze geograficznym, w którym lubią gromadzić się zanieczyszczenia i to jest zrozumiałe. Tu czytamy, że zwłaszcza podczas mroźnej i upalnej pogody, kiedy jest bezwietrznie, na ulicach osiadają wyrzuty przemysłowe, spaliny z samochodów, dym i pył. Pojawia się smog. Tutaj także, myślę, mieszkańcy Małopolski doskonale to rozumieją, a Nie tylko Małopolski, bo w innych regionach naszego kraju smog się pojawia. Co prawda nie wygląda to w ten sposób, jak tutaj na załączonej grafice zazwyczaj, ale do tego jeszcze przejdziemy, do pewnego porównania. Wbrew groźnej nazwie sytuacja nie jest aż tak tragiczna w Krasnojarsku, chociaż jest wyraźnie gorzej niż w Polsce. To są miejsca nawet w Europie, które wypadają słabiej. Czytamy dalej. Tryb czarnego nieba może trwać kilka dni pod rząd i jest wprowadzony, wprowadzany zazwyczaj kilka razy w roku. Na Wikipedii można znaleźć statystyki. W tej chwili to jest około trzydziestu razy rocznie. Jeśli mówimy o rekordowych latach, to około sześćdziesiąt razy w roku się to pojawiało. Przy czym oczywiście trzeba tutaj dodać, że zarówno wprowadzanie tego trybu, jak sama decyzja administracyjna, jak i mierzenie parametrów, to są kwestie znajdujące się w rękach rosyjskich urzędników i tutaj należy się spodziewać, że mogą istnieć pewnego rodzaju manipulacje, które mają na celu pokazanie, że problem nie jest aż tak głęboki. Czytamy dalej. W czasie obowiązywania reżimu czarnego nieba zakazuje się palić mm, ogniska. Mm, mieszkańców prosi się, żeby, żeby rezygnowali z korzystania z osobistego transportu, czyli w tłumaczeniu na nasze, żeby po prostu nie jeździli własnymi samochodami, a miejskie służby częściej myją drogi i chodniki. Faktycznie to jest już ten poziom, kiedy ten pył opada i tworzy widoczne gołym okiem zabrudzenia. Przy czym tutaj trzeba dodać, że ogólnie jest to szerszy problem na terenach Federacji Rosyjskiej, ale także i w Ukrainie te pustynne tereny, które znajdują się na południu tych krajów. Tutaj mamy do czynienia z wielkim stepem, momentami z nawet terenami pustynnymi. Tam po prostu się pyli bardziej niż w Europie Zachodniej czy Europie Środkowej i ten pył jest widoczny na ulicach. I tam na przykład można zobaczyć, nawet w Moskwie, która jest dość daleko na północ, że sprzątanie miasta jest o wiele bardziej intensywne niż u nas. To ciągłe zamiatanie, polewanie, bo po prostu warunki geograficzne są inne. A tutaj dodatkowo oczywiście kwestie zabrudzeń przemysłowych w Krasnojarsku, ale nie tylko w Krasnojarsku do tego dochodzą.
Czytamy dalej. W Krasnojarsku walka z czarnym niebem jest prowadzona od roku dwa tysiące osiemnastego. Znowu tutaj moglibyśmy się pokusić o różne wymyślne konstrukcje językowe, bo walka z czarnym niebem brzmi absolutnie epicko. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że użycie słowa epicki w tym kontekście jest anglicyzmem. Po polsku to znaczy co innego, no ale to się już przyjęło. Czytamy, eksperci uważają, że uniknąć okresowych reżimów czarnego nieba pomoże gazyfikacja regionu i przejście na bardziej ekologiczny transport. Tak na przykład w Krasnojarsku mm, w tej chwili trwa budowa metra, która zostanie zakończona w latach dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego piątego. W czasie obowiązywania tego reżimu należy nie odkrywać okien, brać prysznic po powrocie do domu, pić więcej płynów, nie palić, nie pić alkoholu, żeby dodatkowo nie obciążać organi-, organizmu, jeść mniej tłustych, solonych, ciężkostrawnych potraw. Faktycznie tutaj przede wszystkim to dotyczy ludzi, którzy mają już inne problemy zdrowotne, natomiast ludzie mieszkający w Krasnojarsku, którzy doświadczają tego typu zjawiska regularnie, mają tendencję do tego, żeby mieć tego typu problemy zdrowotne, które się nasilają przy takim dodatkowym zabrudzeniu. Tutaj piszą o walce z zanieczyszczeniem poprzez bardziej ekologiczny transport i gazyfikację regionu. Przyjrzyjmy się temu. Faktycznie tam w notatce Towarzystwa Geograficznego pisali, że metro powinni skończyć w latach dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Tutaj mamy S I B Nowosti R U, taki regionalny portal z tej okolicy. jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Metro w Krasnojarsku planują budować całodobowo do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego, czyli no raczej szybko nie wyjdzie. Swoją drogą tutaj mamy mm, artykuł na Wikipedii na ten temat. Tutaj w ogóle podają datę dwudziesty ósmy rok, zakończenie projektu, ale tutaj też wyjaśniają nam, jaka była historia tego projektu i zasięg. Tutaj widzimy mapkę, powiększę ją. Nie jest to duże metro i w ogóle to, to nie jest metro, tylko metro tramwaj. Tutaj widzimy sześć stacji. Stosunkowo niewiele to raczej nie sprawi, że cały Krasnojarsk przesiądzie się do tego metro tramwaju. Zresztą historia powstania też jest ciekawa. Tutaj są rozdziały, które nam to zdradzają. Początek budowy lata dziewięćdziesiąt pięć dwa tysiące dziesięć.
Okres zatrzymania prac konstruktorskich i konserwacja dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące osiemnastego, okres przeprojektowania pod współczesne potrzeby dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące dwudziestego jeden, okres przeprojektowania pod metro tramwaj dwa tysiące dwudziesty jeden do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, rozpoczęcie budowy dwa tysiące dwudziesty trzeci. Termin zakończenia tutaj podają różnie, dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy, mm, w zależności jakie źródło, a też nikt nie wie, jakie będą opóźnienia, więc tutaj raczej nie należy się spodziewać, żeby to się zakończyło faktycznie szybko i żeby to przyniosło ulgę, biorąc pod uwagę, że faktycznie no ten pierwszy etap to jest sześć stacji, to nie odciąży miasta, które liczy sobie około milion dwieście tysięcy ludzi, choć po pandemii i po wojnie prawdopodobnie mniej, ale no jednak ponad milion ludzi, sześć stacji takiego premetra, to nie jest coś, co zmieni sytuację diametralnie. Swoją drogą tutaj mamy stosunkowo świeży news z końcówki lutego o tym, że były premier kraju krasnojarskiego prawdopodobnie zostanie skazany na sześć lat kolonii w sprawie o przekroczenie pełnomocnictw przy projektowaniu tego systemu metra. Dodajmy, w systemie rosyjskim praktycznie nie ma czegoś takiego jak wyroki uniewinniające, więc jeśli został oskarżony i siedzi już tam w sądach i w aresztach, to wyląduje w tym więzieniu. Jest to niemal pewne. Tutaj warto wspomnieć, jest akurat też świeży news z samego końca lutego dwudziestego piątego roku. Prokuratura Kuzbasu wykryła naruszenia działania okresu tego reżimu czarnego nieba. Tutaj dwadzieścia osiem przedsiębiorstw prowadziło pracę normalnie w czasie, kiedy powinni ograniczyć swoją działalność ze względu właśnie na tak zwane czarne niebo. To, co tu jest istotne, to to, że piszą tutaj o Kuzbasie, czyli o regionie innym niż Krasnojarsk. Żeby też Państwu pokazać, że dotyczy to nie tylko tego pojedynczego miasta. Tam jest to oczywiście najbardziej dotkliwe, ale nie tylko tam to czarne niebo jest obserwowane. I teraz przejdźmy do drugiego sposobu walki z problemem, czyli gazyfikacji. Tutaj mamy programy gazyfikacji regionów Rosji dwa tysiące dwudziesty jeden do dwa tysiące dwudziestego piątego i jest mapa. Te niebieskie linie na mapie Rosji to są gazociągi. Widzimy tutaj, jak z Sachalinu prowadzą te gazociągi w stronę Chin. Widzimy, jak tutaj w stronę Chin biegnie pojedynczy gazociąg z jednego miejsca wydobycia do granicy.
Widzimy tutaj bardzo gęstą sieć gazociągów, które powstały po to, żeby przesyłać gaz do Europy. Zresztą tutaj można się spotkać ze źródłami, które wskazują na to, że budowa tych gazociągów w czasie istnienia Związku Radzieckiego była celową próbą uzależnienia Europy od rosyjskiego gazu, że to był po prostu plan od początku. Są tego typu informacje i widać faktycznie w geografii, że to wszystko jest skierowane w jednym kierunku, do Europy. Oczywiście po drodze jest europejska część Rosji, która korzysta na gazyfikacji, natomiast widzimy, że Chiny są tutaj potraktowane po macoszemu, a także w ten sposób została potraktowana ogromna część Rosji. Kraj krasnojarski to jest to ogromne pole, zaznaczam je tutaj kursorem. Sam Krasnojarsk znajduje się na południu kraju krasnojarskiego, mniej więcej tutaj, czyli w miejscu, które zostało ominięte przez wszystkie gazociągi. Dlaczego? Bo gazociąg jest dla zarządu, a dla ciebie, panie Artiomeczku, są drwa z pobliskiego lasu i węgiel, który udało się ukraść z wagonu i tym sobie grzej w piecu burżujce, czyli w naszej kozie, bo gaz trzeba sprzedawać, żebyśmy mogli za to kupować pałace i rakiety. Gaz nie jest dla plebsu. Niestety tak wygląda smutna rosyjska rzeczywistość. Pojawiły się po drodze plany. Tutaj czytamy, Putin nakazał gazyfikować Krasnojarsk na jubileusz w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym. Odpowiadać za to będą Miller, czyli szef Gazpromu, Miszustin, czyli premier i jeszcze tutaj dodali jakiegoś urzędnika Katiukowa, którego nazwisko, prawdę mówiąc, niewiele mi mówi, więc prawdopodobnie nie jest aż tak istotny. Więc pojawił się rozkaz, pojawił się podpis, ma być gaz w Krasnojarsku, ludzie odetchną, kupią sobie płyty gazowe, kupią sobie piecyki gazowe. Już w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym, czyli nie tak długo, to było pięć lat, bo tutaj ten news pochodzi z dwudziestego trzeciego roku, więc do dwudziestego ósmego to by było pięć lat. I tutaj czytamy rok dwudziesty czwarty, pierwszego listopada. Dlaczego plany gazyfikacji Krasnojarska nie trafiły do budżetu? W projekcie budżetu Krasnojarskiego Kraju na lata dwa tysiące dwudziestego piątego do dwa tysiące dwudziestego siódmego nie znalazły się wspomnienia o gazyfikacji krajowego centrum, czyli właśnie samego miasta Krasnojarsk. Czy dotrze błękitne paliwo do Krasnojarska po mm, rurze magistralnej, czyli po prostu po dużym gazociągu. Tak jak wcześniej, nie jest to jasne, wszystko zależy od decyzji Chin w sprawie projektu Siła Syberii dwa. Czyli tutaj sprawiają, stawiają sprawę dość jasno, jeśli Chińczycy zgodzą się na to, żeby rura im została położona z miejsc, w których wydobywa się gaz, do granicy, to wtedy po drodze zgazyfikują Krasnojarsk. A jeśli Chińczycy nie będą zainteresowani tego typu inwestycjami, to wciąż plebs zostanie pominięty. Przy czym używam tutaj to słowo w ramach takiej mowy zależnej. Ja tak o ludziach nie uważam, ale dokładnie tak traktują ich ci, którzy siedzą na Kremlu i tam ludzie mają problemy z oddychaniem, czarne niebo, wypadki przy ogrzewaniu swoich domów drewnem i węglem. Ale no co zrobić? Ważny jest handel z Chinami, handel z Europą był dawniej ważny, choć jeśli pozwolą, to prawdopodobnie by chcieli do tego wrócić. Jeśli Putin pozwoli ostatecznie, a Europa będzie chciała kupować, to myślę, że będą chcieli do tego wrócić, choć może to wyglądać różnie, a ich obywatele są tu traktowani jako druga kategoria. Ale obiecałem, że zrobimy sobie porównanie zanieczyszczeń. Tutaj mamy firmę I Q R, która bada jakość powietrza w różnych miejscach na świecie i widzimy tutaj ranking najbardziej zanieczyszczonych dużych miast na żywo. Czyli w tej chwili, ja to nagrywam dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, na zapas, na urlop i mamy tutaj Kampala w Ugandzie, Katmandu w, Depa- w Nepalu, Dhaka w Bangladeszu, Taszkent w Uzbekistanie, Delhi, Pekin i na siódmym miejscu Krasnojarsk właśnie. Chociaż to jest taka mm, sytuacja, że akurat dzisiaj Krasnojarsk jest bardzo wysoko. Biorąc pod uwagę, że były te doniesienia z Kuzbasu o problemach w trakcie reżimu czarnego nieba, bardzo możliwe, że w tej chwili po prostu on obowiązuje. Natomiast tutaj uczciwie będzie popatrzeć na dane historyczne. I tutaj w Europie Krasnojarsk znajduje się na miejscu dwudziestym siódmym. Tu akurat mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, bo tak podaje, tak podaje I Q R te dane. I mamy tutaj Czarnogórę, Włochy, Bośnię, Bośnię, Włochy, Czarnogórę, Pół-, Północną Macedonię, Serbię, Macedonię, Serbię, Bośnię, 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 dalej Serbia, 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 czyli generalnie Bałkany tutaj królują i dopiero później pojawia się Krasnojarsk. Jeszcze jeśli byśmy chcieli znaleźć tutaj Polskę w tym rankingu, to zapamiętujemy, Krasnojarsk był dwudziesty siódmy, a najgorsze w tym zestawieniu polskie miasto jest na pięćdziesiątym dziewiątym, Ksawerów Polska. I tutaj mamy różne, różne wartości podzielone na miesiące i takie uśrednione za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tutaj ten polski Ksawerów ma wynik dwadzieścia przecinek dziewięć, natomiast Krasnojarsk ma dwadzieścia sześć. Jest to oczywiście różnica i nie jest ona mała, natomiast no, nie jest też aż tak drastyczna. Chociaż w Ksawerowie nie mieszka ponad milion ludzi. Tutaj jeszcze możemy popatrzeć na ten rekordowy poziom tutaj w Krasnojarsku. Poziom ten osiągnął dziewięćdziesiąt jednostek i trzy dziesiąte, a w tym rekordowym polskim mieście, jeśli popatrzymy, w żadnym miesiącu nie przekroczyło to trzydziestu pięciu, nawet tutaj rekordowo trzydzieści trzy dokładnie i trzy dziesiąte, a w Krasnojarsku dziewięćdziesiąt tych jednostek. Jeszcze w ramach ciekawostki chciałbym Państwu pokazać, możemy tutaj przeskoczyć, otworzę sobie nową zakładkę. Jeśli popatrzymy na po prostu wszystkie miasta na świecie najbardziej zanieczyszczone, to tutaj mamy Indie, Indie, Pakistan, Chiny, Indie, Indie, Bangladesz, Indie, Indie, Pakistan, Indie, Indie, Chiny i dopiero na czterdziestym trzecim miejscu zaczyna się pojawiać coś innego, bo Bangladesz, Pakistan i Indie to dokładnie ten sam region. Chiny oczywiście też się tutaj pojawiają, ale jest ich zdecydowanie mniej. Tutaj się pojawia Indonezja i Kazachstan, a później dalej, Chi-, dalej Indie, Indie, Indie i jeszcze raz Indie. I dopiero na siedemdziesiątym miejscu Tadżykistan, a później Wietnam. Także tutaj Rosji jeszcze do Indii wiele brakuje, ale faktycznie jest to problematyczne. Ten reżim czarnego nieba, te dziewięćdziesiąt jednostek, to jest faktycznie duży problem, który w mojej prywatnej ocenie nie powinien istnieć. Przeprowadzenie gazociągu, który by mm, towarzyszył kolei transsyberyjskiej, ponieważ to wzdłuż niej znajdują się największe miasta na terenie Syberii. Tam po prostu zgazyfikować Irkuck, Krasnojarsk, tam Citę, prawdopodobnie ona też nie jest zgazyfikowana, choć tam przebiega ten chiński, mm, więc może akurat tam jest.
Gaz, ale te wszystkie miasta, którym brakuje gazu na Syberii przez te ostatnie dwadzieścia pięć lat putinizmu, zdecydowanie dałoby się zgazyfikować. Były na to pieniądze, tylko zostały wydane na jachty, pałace, drogie samochody, panie do towarzystwa, rakiety, bomby, czołgi. I jest to przerażające, że w jednym zdaniu wymieniamy bomby, czołgi, panie do towarzystwa i limuzyny. No ale tak wygląda rosyjska rzeczywistość. Mogło się to wydarzyć, mogło być lepiej. Jak zwykle kolejny odcinek serialu pod tytułem Na co Rosja powinna wydawać pieniądze zamiast na wojnę, na gazyfikację Krasnojarska i szeregu innych miast, w których łącznie mieszkają miliony Rosjan, którzy żyją w kraju o największych na świecie zapasach gazu, a muszą gotować na drewnie, na węglu, w najlepszym wypadku na prądzie albo na butli gazowej. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.